Minęła godzina siedemnasta, więc ja witam się z Państwem w programie Galaktyka Pomerania na żywo ze studia Telewizji Pomerania w Centrum Handlowo-Rozrywkowym Galaxy. Ja nazywam się Alicja Wirwicka i będę z Państwem do godziny dziewiętnastej. Ze mną jest już pierwszy gość, wyjątkowo w środę, nie w poniedziałek, pani Joanna Dybowska z Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
I będziemy rozmawiać o tym, jak niecodzienne może być Galaxy, a właściwie jak niecodzienny jest Szczecin.
Tak, i o tym, jak niecodzienny jest Szczecin, będziemy mogli się przekonać właściwie już od przyszłego tygodnia, jako że u nas tutaj w centrum rusza wystawa Codzienny, Niecodzienny Szczecin. Wystawa przygotowana wspólnie z portalem Szczecin Blog zgromadziła zdjęcia, czy gromadzi zdjęcia, czy też zgromadzi zdjęcia, bo tak naprawdę dopiero będzie się otwierać, z ponad trzydziestu szczecińskich fotografów, którzy będą próbowali pokazać Państwu swój obraz Szczecina, taki, który jest troszeczkę inny. Każdy z nas zresztą to swoje miasto widzi troszkę inaczej. Każdy z nas dostrzega jakieś inne momenty, trafia na jakieś inne momenty i to są takie widoki innego Szczecina uchwycone właśnie okiem aparatu. Tych zdjęć jest ponad setka, więc będzie co oglądać, a myślę, że dodatkową atrakcją będzie możliwość głosowania. Będą jakby dwa konkursy, bo będzie konkurs dla fotografów i tutaj Państwa głos jest decydujący, bo Państwo będziecie wybierali spośród tych zdjęć, które tutaj w Galaxy na poziomie zero od poniedziałku będą prezentowane, wybierali te, te trzy najlepsze i Państwa zdaniem najbardziej niecodzienne widoki Szczecina, czy też najbardziej niekonwencjonalnie pokazany Szczecin, czy też po prostu te, które się Państwu najbardziej spodobają, bo o to chodzi. Oczywiście tych trzech fotografów, którzy zgromadzą największą liczbę głosów odwiedzających wystawę, odwiedzającej wystawę publiczności, wtedy otrzyma od nas nagrody. Natomiast będzie też konkurs dla publiczności. Ci z Państwa, którzy zdecydują się podać swoje tam podstawowe dane osobowe, czyli imię, nazwisko i adres e-mail, żebyśmy mogli się skontaktować, oraz odpowiedzą na Nasze najciekawiej na nasze pytanie konkursowe. Wybierzemy spośród tych osób też trzy najciekawsze naszym zdaniem odpowiedzi i również je nagrodzimy. Nagrodą główną dla fotografów będzie telefon Samsung Galaxy S cztery, oczywiście z możliwością robienia zdjęć, a z kolei nagrodą główną dla publiczności będzie rower Cross Classico trzy. Także zachęcamy serdecznie, jeśli ktoś chciałby zobaczyć niecodzienny Szczecin, a przy okazji wygrać ciekawą nagrodę, to zachęcamy. Wystawa rozpocznie się trzeciego sierpnia, potrwa do dwudziestego czwartego.
Jak będziemy mogli głosować, my jako publiczność?
Publiczność będzie głosowała w sposób konwencjonalny, czyli w punkcie informacyjnym stanie urna. Panie z punktu informacyjnego będą wydawały karty do głosowania. Będzie można zaznaczyć swoje, swoim zdaniem najlepsze zdjęcia i wrzucić po prostu swój głos do urny.
Czyli tak tradycyjnie.
Bardzo tradycyjnie, tym razem na wakacje dajemy sobie spokój z elektroniką.
Pani Joanno, to ja chciałam zapytać, jaki jest Pani niecodzienny Szczecin? Z czym Pani się kojarzy Szczecin?
Znaczy Szczecin to jest miasto, w którym e, mieszkam od urodzenia. E, moje rodzinne, według mnie najpiękniejsze na świecie, absolutnie. E, ma mnóstwo e, fantastycznych miejsc, e, które warto pokazać. Jestem absolutnie zafascynowana chociażby szczecińską Wenecją, e, która wprawdzie w tej chwili no, przypomina obraz nędzy i rozpaczy, ale ja mam nadzieję, że ona e, odzyska dawny blask. Tam jest cudowne miejsce na fantastyczne lofty, na fantastyczne mieszkania. Już to widzę oczami wyobraźni, jak to będzie wyglądało. Jest, są przepiękne widoki, czy z Wałów Chrobrego, czy z Zamku Książąt Pomorskich. Przepiękne widoki na Szczecin z drugiej strony, czyli wystarczy przejechać na Łasztownię, żeby zobaczyć Szczecin z tej drugiej strony. Ciekawe, warte zobaczenia są wyprawy na Gocław, czyli zobaczenie tego, co kiedyś w przedwojennym Szczecinie było dzielnicą rozrywkową, absolutnie dzielnicą rozrywkową miasta, do której dopływały stateczki, które startowały z Wałów Chrobrego. Myślę, że jest mnóstwo miejsc, których tak naprawdę jeszcze nie zobaczyliśmy. Są ulice, na których nigdy w życiu nie byłam, więc myślę, że mnóstwo jeszcze przede mną do, do odkrycia i do zobaczenia, a Szczecin jest bezwzględnie fascynujący.
Co by Pani umieściła na takiej fotografii?
Nie umiem powiedzieć, to musiałabym zobaczyć. To, musia-, to musiałby być ten jeden kadr. Ja też trochę fotografuję, ale cały czas to, to jedno, jedyne zdjęcie, jak twierdzi wielu fotografów, jest ciągle przede mną. Jeszcze nie odkryłam tego e, absolutnie mojego e, zupełnie indywidualnego Szczecina.
Możemy uchylić rąbka tajemnicy, co zobaczymy na fotografiach?
Na fotografiach przede wszystkim e, będzie miasto, tak? No bo ono jest głównym tematem e, całej tej wystawy. E, natomiast nie brakuje też zdjęć mieszkańców miasta.
W ciekawych, niebanalnych sytuacjach, ciekawych, niebanalnych mieszkańców, takich, których powiedzmy no, nie, nie widuje się na co dzień na ulicach, lub też widuje się, a po prostu się gdzieś w tym tempie przechodzi, może nie zauważa, to jest takie uchwycone, zatrzymane w czasie, zamrożone w czasie. Mam nadzieję, ponieważ jest trochę par zakochanych, to mam nadzieję, że dla tych zakochanych absolutnie się to zatrzymało w czasie i dalej są zakochani tak samo jak na tych zdjęciach.
Bo tak naprawdę Szczecin to nie tylko samo miasto, ale właśnie jego mieszkańcy, którzy tworzą chyba ten niepowtarzalny klimat.
Tak, no to mieszkańcy tworzą to miasto, mieszkańcy tworzą klimat, czasem też tworzą architekturę, specyficzne miejsca, pojawiają się też na tych zdjęciach graffiti, czyli coś, co jakby powstaje razem z miastem, żyje z nim, pojawiają się rozmaite, powiedzmy sobie, obiekty, które współgrają lub nie z, ze starą tkanką miasta. To wszystko miasto w naturalny sposób żyje, rozwija się. Na tych zdjęciach widać właśnie to, że ono żyje. Widać też, jak pięknie jest Szczecin, jak jest urokliwy o różnych porach roku, o różnych natężeniach światła. Mamy zdjęcia od piątej rano do, do północy nieomalże. Szczecin by night, Szczecin właśnie wczesnym rankiem, Szczecin o zachodzie słońca. No, jest mnóstwo różnych ujęć. Myślę, że na pewno znajdą Państwo takie, które przypadną tutaj nam do gustu.
Czyli, drodzy Państwo, zapraszamy. Warto zobaczyć ten niecodzienny, codzienny Szczecin.
Codzienny, niecodzienny Szczecin, który tak mijamy w biegu, będzie można zobaczyć od trzeciego do dwudziestego czwartego sierpnia właśnie w Centrum Galaxy, tutaj na poziomie zero. A przy okazji zachęcam Państwa do głosowania i do wybrania tego zdjęcia, które Państwa zdaniem jest właśnie najbardziej niecodziennym z codziennych zdjęć Szczecina.
Dziękuję pięknie za rozmowę. Moim i Państwa gościem była pani Joanna Dybowska. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
A ja zapraszam na serwis informacyjny, po którym wracamy z kolejnymi gośćmi.